Cześć i czołem, dzisiaj zrobimy test podkładu. A w zasadzie zrobimy coś dość nietypowego, bo zrobimy... Czy Was też tak drażnią te wszystkie sznurki? Ja oczywiście zawsze postanawiam wyciąć, po czym ich nie wycinam i oni wszędzie wystają. Zrobimy coś nietypowego, bo zrobimy test pół na pół. O czym ja tu <laughs> mówię? O nowym podkładzie Rimmel. Na pewno znacie, ten lata temu wszedł do oferty, zrobił niesamowite wrażenie, wydaje mi się, na rynku, dlatego że bardzo wiele osób go używało, wielu osób on był ulubieńcem, ja też bardzo go lubiłam. Bardzo mocno rozświetlający podkład, lekki, pięknie pachnący cytrusami z dość widoczną taką drobiną perłą w opakowaniu, dość takim no mocno rozświetlający, tak bym powiedziała. Lekki, fajnie kryjący, naprawdę niezły podkład, czyli Rimmel Wake Me Up, był też korektor między innymi z tej serii, nie pamiętam, czy były jakieś pudry, nie pudry i tak dalej. Natomiast teraz powstała nowość w Rimmel, nazywa się ten produkt Lasting Radiance. Boże, nie mogę się wysłowić. Słuchajcie, oba są w kolorze 100 Ivory. Różnica między nimi, jak na nie patrzę, to to, że na Wake Me Up pisali, że jest z witaminą C, czyli ma właściwości rozświetlające skórę, rozjaśniające skórę. Natomiast na tym Lasting Radiance piszą, że ma średnie krycie, SPF 25, ten stary miał SPF 20. Oba są zrobione w Monako. Patrzyłam z tyłu na skład. Początek składu jest taki sam, później się gdzieś zmienia, w tym nowym jest mika. Szybciej niż w tym starym. W tym starym mamy jakieś tam inne, mamy talk, coś tam, a tu mamy też talk, od razu mikę. A tutaj między talkiem a miką jeszcze coś mamy dość wysoko w składzie, więc skład się troszeczkę różni. Tu napisane jest na tym nowym, na nakrętce Wake Me Up zmienia się nowa formuła, blask plus ochrona skóry przed zanieczyszczeniem. Na starym było napisane tak. Podkład Wake Me Up, rozświetlający podkład, którego formuła została wzbogacona witaminą C, zapewnia młody wygląd cery, skóra jest promienna i prezentuje się zdrowo i naturalnie. Natomiast na nowym jest napisane podkład Lasting Radiance z przełomową technologią Urban Shield, która chroni skórę przed zanieczyszczeniami powietrza, zapewnia młody i promienny wygląd cery, czyli to samo przez cały dzień dzięki zawartości witaminy C oraz rozświetlających drobinek 24 godziny nawilżenia. Powiem Wam tak, <clears throat> nie jest to żadną tajemnicą, że często jest tak, że produkt, który jest świetny i po prostu rynek się już nim nasyci, dostaje nową szatę graficzną, nowe opakowanie, nie wiem, nowe logo i tak dalej, nową nazwę i znowu zaczyna się sprzedawać świetnie. Taki jest marketing. Natomiast nie będę też rozsądzać, czy to dobrze, czy to niedobrze. Jest delikatna różnica w składzie, nie wiem, czy ona będzie miała znaczenie, jeśli chodzi o formułę. Myślę, że też celowo producent zrobił takie samo właściwie kolorystycznie opakowanie, żeby fanki tego podkładu czuły, że mają sięgnąć teraz po to. Także zobaczymy. Na pół twarzy nałożę jeden, na pół nałożę drugi. Teraz tak, tu mi wyszła kropka, to nie jest pryszcz, to jest kropka. I tu mi wyszła kropka po wczorajszym moim teście Deli.
Więc pokazuję ten podkład, pewnie ten test był już na kanale, więc informuję. I mam też tu takie różowe plamy, bo robiłam wczoraj makijaż nową paletą Anastasia Beverly Hills, która nazywa się Riviera i przefarbowało mi skórę. To jest też normalne, tego się nie ma co bać. Normalne przy cieniach, które zawierają syntetyczne pigmenty, a nie naturalne, czy przy cieniach, które są wegańskie i które są nazywane w Ameryce pigmentami. O tym mówił James Charles przy okazji swojej palety, chyba. Albo Makeup Geek kiedyś o tym opowiadał. W każdym razie ode mnie też macie potwierdzoną informację, że po prostu syntetyczne pigmenty, niektóre, szczególnie te dające różowe, czerwone tony, mogą odbarwić skórę, ale to się nie ma czego bać. To zejdzie. Dobra, to jedźmy z tym podkładem. Przygotuję sobie dwa pędzelki. Mam dwa pędzelki o 115, które są klasycznymi pędzlami takimi okrągłymi do podkładów. Dobra, i zacznę od tego starego, od starej wersji, o tak, a nie od starego. Stara wersja oczywiście jest z pompką na dłoni. Jeszcze zrobię sobie taki pasek, żeby za chwilę porównać kolor. Uwielbiam zapach tego podkładu i starą wersję nakładam tu, na stronę moją prawą. Na twarzy mam tylko krem z kwasem hialuronowym, więc też nic szalonego. No ten kolor jest taki sobie, powiem Wam szczerze. Ten ivory, on jest taki, jakby miał pomarańczową nutę. Krycie, jak widzicie, ma bardzo średnie, tak? Nie przykrył tego, natomiast bardzo upiększa skórę. Widać po tej stronie i on też, no niestety ciemnieje na pomarańczowo, co widać tutaj bardzo na dłoni. Widzicie, jaki ten kolor się zrobił taki odcięty. Bardzo łatwo się rozprowadza, tutaj z tym nie ma żadnych problemów. Ja bym ogólnie ten podkład Rimmel Wake Me Up, przynajmniej tą starą wersję, wsadziła do takiej półki podkładów upiększających, pod warunkiem, że znajdziecie swój odcień. On, uwierzcie mi, że tutaj w kamerze wygląda bardzo ładnie, natomiast na żywo, no trochę taki się ten, dziwny jest ten kolor. Jakby przez to, że ten podkład też nie jest mocno kryjący, ten kolor nie jest taki bardzo jednolity przy aplikacji i ja to tutaj widzę, nie jest to bardzo jakieś drastyczne, bo to wygląda dość naturalnie, cera naturalnie też nie jest super ujednolicona, natomiast no ja bym go wrzuciła do półki takich dość delikatnych, upiększających podkładów. Nowa wersja jest też z pompką. Wydaje się być inna przy nałożeniu i trochę się wydaje taka dziwnie smużąca. I kolor zaraz po nałożeniu jest inny. Ciekawe, jak na twarzy to wyjdzie. Wiecie ogólnie, że ja lubię podkłady Rimmel, te wszystkie w niebieskich, w czerwonych buteleczkach. Nie wiem, wiecie co? Nie odzywam się, bo obserwuję i staram się zauważyć jakąś różnicę między jednym a drugim i nie widzę. Oba kolory są dziwnowate, co też widać, że one się tak w miarę wyrównują na ręce. Czyli są tak trochę nieprzyjemnie jednak pomarańczowe.
Mimo że to jest jeden z najjaśniejszych kolorów. Widziałam w Rossmanie wczoraj jaśniejszy jeszcze niż 100, natomiast ten to jest no jeden z najjaśniejszych. Nie wiem, on się dziwnie rozprowadza na twarzy. Dziwnie, dość tak niestety plamiście i nie jestem pewna do końca, z czego to wynika, bo może gąbką on by się lepiej nałożył, no teraz już nałożyłam, nie jest to jakiś gigantyczny problem, natomiast przez to, że ten kolor jest właśnie taki sobie, to jakby jest widać tak, że tu mam jaśniej, tu mam ciemniej. Ogólnie rzecz biorąc, pomijając kwestię koloru, to cera wygląda moim zdaniem bardzo ładnie, bo widzicie, jest taka bardzo rozświetlona, ale krycia tutaj dużego nie ma, to jest widać, będę musiała to przykryć, to jest widać. Na brodzie jest widać niedoskonałości i trochę tutaj tak siadł w te zmarszczki mimiczne, też tu za bardzo nie jest wyrozumiały, jeśli o to chodzi. No nie wiem, mam na razie dość mieszane uczucia. Jest minimalna różnica w kolorze, taka, że ten nowy jest ciut jaśniejszy, natomiast oba są cały czas pomarańczowe. Stary jest bardziej pomarańczowy, nowy jest bardziej brzoskwiniowy, więc kolory są dość kiepskie cały czas. Przynajmniej w moim odczuciu ten odcień, nie, pewnie reszta odcieni jest inna i można z powodzeniem dostać, wiecie, dopasowany do siebie kolor, mniej lub bardziej. No nie wiem, nie, na razie tak, kompletnie nie widziałam różnicy, szczerze mówiąc, przy jakiejś tam aplikacji czy coś, także nie wiem, może ktoś jak lata używał tej poprzedniej wersji, to będzie widział różnicę. Ja tej różnicy niestety nie widziałam. Także tak, uciekam do tutorialu makijażu, wykończę makijaż i przyjdę Wam pokazać, czy on właśnie wchodził w zmarszczki, co się z nim działo, czy może się kolor jeszcze zmienił, nie zmienił i tak dalej. Buziaki. No i wykończyłam, jak widać, makijaż, puder nakładało się świetnie, bronzer, kontur, wszystko się nakładało bardzo dobrze. Buzie się nie lepi, po dwóch stronach, moim zdaniem to jest ten sam podkład. W sensie odczucia nie widzę różnicy, nie widzę różnicy w kolorze w tej chwili już, nie widzę różnicy w tym, żeby z której strony były zmarszczki na czole bardziej czy mniej podkreślone, żeby z której strony były, nie wiem, pory mniej czy bardziej widoczne, żeby któraś strona miała mniejsze, większe krycie. Nie widzę kompletnie na tą chwilę żadnej różnicy. Także zobaczymy po prostu wieczorem, jak on będzie się spisywał. Tak. Dobry wieczór. To znowu ja. Godzina, proszę Państwa, 21:02. O, nawet nie wiedziałam, że już tak późno. Słuchajcie. Sami widzicie, podkład niepoprawiany od rana utrzymał się zaskakująco dobrze. Czy ja ogólnie pozytywnie wspominam pierwszą wersję, tą długo jej używałam, no już parę lat temu. Niemniej no widzicie, że on utrzymał kontur, utrzymał róż, rozświetlacz, wygląda świetliście, no ale to swoje dzisiaj już na twarzy spędził i dużo też robiłam, więc jakby i byłam na dworze i w domu sprzątałam, także on już ma prawo być taki trochę zmęczony. Niemniej miałam wiele podkładów, które wyglądały dużo gorzej, też nawet w koło nosa tutaj, jeżeli chodzi o to standardowe miejsce Starcia to też wygląda całkiem nieźle. Na brodzie i tak dalej nawet się niespecjalnie nie pościerał. Więc jakby ogólnie teraz na koniec, jeśli chodzi o ten podkład, o te podkłady, to mam jak najlepszą opinię. Mam jak najlepszą opinię, ale chciałabym wrócić do tego, co mówiłam rano przy nakładaniu go, że on był taki plamisty, nierówny i to ewidentnie była wina źle dobranego koloru. Tego, że ten odcień, ten akurat 100, notabene ivory, który <laughs> powinien być ivory, jest nieprzyjemnie pomarańczowy na mojej cerze, pomarańczowo-brzoskwiniowy, sztuczny, brzydki odcień. Przez to, że to nie jest bardzo mocno kryjący podkład, to po prostu jak go się rozprowadza, on się rozkłada na skórze nierówno. Ale to nie jest jego wina, to jest wina tego, że on nie jest mocno kryjący, przez co jak ten kolor <laughs> nie jest taki jak mojej cery, to to bardzo mocno widać. Że na przykład gdzieś tutaj, jak go więcej miałam, to się robiła tak jakby ciemniejsza plama, ciemniejsza smuga. Mam nadzieję, że mniej więcej wiecie, o co mi chodzi. Także przede wszystkim kolor 100 jest kiepski. Jak macie jaśniejsze kolory na przykład i macie też jasną cerę, to napiszcie, bo tam było i 0,70 i chyba 0,10, także trochę tych kolorów było. Ja wzięłam, przyznaję, tą nową wersję w setkę, dlatego że wiedziałam, że mam setkę w domu, a chciałam zrobić właśnie takie pół na pół. Nie wykluczam, że spróbuję go sobie rozjaśnić mikserem po prostu z Nyxa, żeby zobaczyć, z Nyxa albo z Kobo, żeby zobaczyć, czy to coś da. Bo tak jak mówię, rozświetlenie cery jest bardzo ładne, bardzo mi się ten makijaż jako taki codzienny, rozświetlający, no i trzeba przyznać, długotrwały podoba. Teraz jeszcze, właściwie mogłam do tego zacząć, czy ja widzę jakąkolwiek różnicę między tą stroną, przełożę podkłady, na której jest nowa wersja, a tą stroną, na której jest stara wersja. Nie widzę na pewno różnicy w świeceniu się, ani w tym, jak powchodził w zmarszczki mimiczne. Na całości troszkę wszedł. Nie widzę różnicy w ścieraniu się. Starł się i z tej strony ust, i z tej od wycierania nosa. Nie wiem, no dla mnie to jest identyczny makijaż. No ja nie widzę różnicy z żadnej strony. No choćbym chciała, już się tak przyglądam, czy w widoczności porów, czy czegokolwiek. No nie widzę różnicy. Nie widzę. Nie wiem, no może na mojej cerze, może jakbym miała cerę mieszaną albo tłustą, może ta nowa wersja by może lepiej trzymała. Nie wiem, chociaż oni co tutaj piszą? Blask i ochrona skóry. Czyli właściwie mi się wydaje, że jest dodana niby ta ochrona skóry przed zanieczyszczeniami. Nie wiem, czy to jest odcinanie kuponów trochę od smogu. No bo tak by to wyglądało, no bo jeżeli chodzi o samą formułę, tutaj nigdzie nie widzę, żeby tu było napisane, że oba są niby na tej witaminie C, oba są świecące, w sensie rozświetlające. Nawilżenie też w zasadzie oba nie widzę. Nie widzę po prostu, kurczę, różnicy między nimi.
Także cóż, jak lubiłyście starą wersję, to właściwie nie widzę powodu, żebyście nie miały nowej wersji polubić. A jak lubicie nową, nie znacie starej, to to było chyba to samo. Tak, to tyle. Nie wiem, czy komuś pomogłam tą recenzją, czy nie. Ja kompletnie nie widzę różnicy. Natomiast, no mówię, kolor 100 jest dość kiepski. Jakbyście zastanawiały się nad kolorem, to wybierzcie inny. Buziaki. Pa. A i dajcie koniecznie znać, czy miałyście poprzednią wersję i macie nową i czy wy widzicie jakąś różnicę. Może macie inny typ cery.